Szczęść Boże, ksiądz Przemysław Kantyka, dyrektor Instytutu Ekumenicznego KUL. Pierwszy dzień konferencji był naprawdę wspaniały. Samo otoczenie, w którym przebywaliśmy najpierw w cerkwi Przemienienia Pańskiego na boskiej liturgii sprawowanej przez Kościół Prawosławny, a potem cała konferencja, która odbyła się w pięknym otoczeniu w salach Zamku Lubelskiego, była nie tylko dlatego wspaniała, że takie było piękne otoczenie, ale zgromadzeni mówcy i poruszane tematy naprawdę myślę, że bardzo głęboko zainteresowały słuchaczy. Ten dzień był poświęcony tradycji prawosławnej, a więc zarówno mowa była o tym, czym jest prawosławie, jakie są jego główne cechy, czym żyje Kościół prawosławny, czy też kościoły prawosławne, ale były też bardzo śmiałe pytania o teraźniejszość prawosławia, o Wielki Sobór, który odbył się na Krecie, miał być soborem panprawosławnym. To akurat nie do końca się udało. Były też pytania o to, jak rozwija się dialog ekumeniczny z kościołami prawosławnymi. Myślę, że trudno się spodziewać po jednym dniu konferencji, ażeby tu zostały rozwiązane wszystkie problemy. To raczej nie o to chodzi, żebyśmy tutaj znaleźli remedium na 1000 lat podziału chrześcijaństwa na wschodnie i zachodnie, ale samo to, że możemy się razem spotkać wspólnie z braćmi i siostrami prawosławnymi i rozmawiać o tym w sposób spokojny, pogłębiony, od strony naukowej, również nie unikając trudnych pytań i mając wspólny cel dążenia do jedności, to samo już jest wielkim osiągnięciem. Trzeba pamiętać o tym, że każda, nawet najdłuższa i najtrudniejsza droga zaczyna się od postawienia pierwszych kroków. Te kroki zostały kiedyś poczynione. Kiedy się spotkał patriarcha Atenagoras z papieżem Pawłem VI, kiedy doszło do wzajemnego zniesienia ekskomunik nałożonych na nasze kościoły, kiedy doszło do wymiany myśli, do tego pocałunku miłości. To były pierwsze kroki. Potem nastąpiło ustanowienie Komisji Dialogu Katolicko-Prawosławnego. Ta komisja ciągle obraduje. Teraz akurat na tapecie jest bardzo istotny temat, zagadnienie prymatu biskupa Rzymu. To jest rzecz, która była zawsze kontrowersyjna pomiędzy naszymi kościołami. Ale mówiąc o tym, że te kroki pierwsze zostały już poczynione, chcę powiedzieć, że konferencja taka jak nasza wpisuje się w tą długą i trudną drogę i mamy taką nadzieję, że z Bożą pomocą będzie ona stanowiła choćby mały, ale jednak kolejny krok naprzód. Jeżeli ksiądz rektor Powtarzając słowa księdza arcybiskupa wielkiego kanclerza, powiedział nam wczoraj, że serce Lublina biło, przepraszam, serce Polski biło w Lublinie, gdy tutaj była konferencja episkopatu. To można powiedzieć, że serce ekumenizmu polskiego, ale też ośmielę się powiedzieć w szerszym wymiarze międzynarodowo, bije właśnie w Lublinie, ponieważ to do Lublina ściągnęli specjaliści ze wszystkich niemalże zakątków świata, ażeby wspólnie obradować. Dlatego Lublin nie tylko dzisiaj, ale na trwałe ma taki potencjał, żeby dzięki istnieniu Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i dzięki istnieniu na tym uniwersytecie Instytutu Ekumenicznego na stałe się wpisywać w dzieło przybliżania jedności chrześcijan. To, że taka konferencja o takim wymiarze i zorganizowana z tak wielkim rozmachem mogła się odbyć właśnie w Lublinie, to nie jest przypadek. To są lata pracy, które stoją za tym. Choćby wymienić takich znakomitych teologów jak nieżyjącego już księdza kardynała Nagiego, który stał u początków działalności ekumenicznej na KUL-u, wielkich profesorów, którzy byli pracownikami tej uczelni, teraz są już na emeryturze, księdza biskupa, arcybiskupa profesora Nosola, ojca profesora Napiórkowskiego, księdza profesora Hryniewicza, księdza profesora Górkę. To są ludzie, którzy tutaj razem ze swoimi współpracownikami przecierali szlaki, tworzyli ekumenizm. I my dzisiaj korzystamy z 30 paru lat doświadczeń. Ja sam mam zaszczyt pracować w Instytucie Ekumenicznym dopiero 18 rok. Dopiero tak, czyli mniej więcej połowę istnienia tego Instytutu Ekumenicznego. I jestem bardzo świadomy, że bazujemy na pracy całych pokoleń. Pokoleń, które najpierw zwołały sobór. Bo to, że papież Jan XXIII zwołał sobór i ten sobór się udał i był tak bardzo przełomowy, to dlatego, że już w Kościele bardzo wielu wybitnych przedstawicieli zarówno świata teologii, jak i życia kościelnego ten sobór przygotowywały. My potem na Katolickim Uniwersytecie robiliśmy wszystko, żeby ten sobór i jego wskazania wprowadzić w życie. A sobór wydał króciutki dokument, ale bardzo ważny, bardzo istotny, dekret o ekumenizmie. I znalazły się w nim stwierdzenia, które W życiu międzykościelnym stanowiły przewrót kopernikański, ponieważ po raz pierwszy Sobór powiedział, że Duch Święty nie wzbrania się używać innych niż rzymskokatolicka wspólnot kościelnych do tego, żeby ludziom przynosić zbawienie. To był przewrót na miarę Kopernika w relacjach międzykościelnych, bo po raz pierwszy popatrzyliśmy na innych braci chrześcijan, kiedy mówię braci, to mam oczywiście na myśli też i siostry, jako na tych, w których wspólnoty mają możliwość przybliżania im zbawienia. Jednym słowem, dowiedzieliśmy się o tym, że poza Kościołem katolickim nie ma jakiejś próżni eklezjalnej, ale że tam też jest głoszony Chrystus i że tam też Pan Bóg zbawia ludzi. To, że brakuje nam jeszcze jedności, to nie oznacza, że jesteśmy od siebie całkowicie odseparowani, ale to oznacza, że mamy doskonalić tę komunię, która już jest, bo ona jest w Bogu. My musimy tylko udoskonalić to, co jest ludzkie, to, co nas podzieliło tutaj w tym wymiarze ziemskim. Nie są to sprawy łatwe. Gdyby tak było, to prawdopodobnie dialog ekumeniczny zakończyłby się zaraz po tym, kiedy się rozpoczął, moglibyśmy odtrąbić zwycięstwo i już cieszyć się pojednanym Kościołem. Nie są to sprawy łatwe, jak mówię, one się muszą toczyć powoli. Młyny Boże mielę powoli po prostu. Ale jeżeli, zobaczcie Państwo, jeżeli porównamy 1000 lat podziału na chrześcijaństwo wschodnie i zachodnie, ile mamy do odrobienia? Mam nadzieję, że to nie będzie trwało kolejne tysiąclecie. Jeżeli popatrzymy na 500 lat, które upłynęło od reformacji, ile mamy do odrobienia? Od 50 lat już odrabiamy te straty, a jednak ciągle mamy jeszcze jakąś drogę do wykonania przed nami. Tyle tylko, że nie możemy sobie pozwolić na to, żeby tej drogi zaprzestać. Dlaczego? No bo Chrystus tego od nas wymaga. Jeżeli chcemy dochować wierności Chrystusowi, to musimy dochować wierności Jego modlitwie arcykapłańskiej, w której prosił Ojca, by Jego uczniowie byli jedno. I dlatego to nie jest wyraz jakiejś poprawności politycznej, to nie jest wyraz jakiejś fanaberii kilku entuzjastów czy fanatyków w Kościele katolickim i w innych wspólnotach chrześcijańskich. To jest po prostu realizacja tego, czym jest chrześcijaństwo w swojej istocie. Ma być wspólnym chwaleniem Pana Boga. Chrześcijaństwo albo jest doksologią, albo go w ogóle nie ma. My chcemy oddawać Panu Bogu chwałę również przez to, że wypełnimy Jego wolę jedności Chrystusowej owczarni. I mamy oczywiście świadomość tego, że nie zrobimy tego ludzkimi siłami, nie osiągniemy tego na podstawie naszych tylko wysiłków, żeby nie wiem jak były wytężone, ale będzie to dar Boży, będzie to dar Trójcy Świętej.
Co nas nie zwalnia z tych wysiłków, bo nie możemy czekać założonymi rękami i powiedzieć: Panie Boże, chcesz, to daj. Nie, Pan Bóg nam kazał, nas wysłał, nas posłał do tego, żebyśmy głosili światu Ewangelię i my musimy to robić w jedności, ażebyśmy byli wiarygodni.